Witamy Was w kolejnym odcinku. Czaro, przywitaj się.
Możesz przestać tak witać. Możesz przestać tak dziwnie witać.
No dobra.
To jest poważne. To ma być poważne.
Okej, no to chodź pokażemy coś, co nowe.
Nie no, że...
No to chodź pokażemy coś, co zrobiliśmy od niedawna. Naszą lodówkę.
Where are you?
W kuchni jestem. Chociaż nawet ładna. No się ogarnij z tymi swoimi głupimi mocami. No nie umie się nigdy ogarnąć, nie?
Tak, tylko że zabrałeś znowu jabłka.
Mogłeś tę niespodziankę zostawić na później?
Dlaczego ty cały czas zabierasz jabłka?
Bo lubię je.
Co, jaką?
Mógłbyś mnie tym razem, mógłbyś mnie chociaż raz nie zabić? Może mi się tego to nie podoba, że ciągle mnie zabijasz ogniem.
Nie, nie mógłbym, bo mnie wnerwiasz.
No dzięki, spaliłeś moje wszystkie rzeczy.
To ty mnie... Aha. One tu leżą.
To dlaczego ja ich nie widzę, a i tak się zbierają? No dobrze, to ja wypróbuję nasz... Oby zadziałał. I co nam daje? Golden Apple'a.
Mówiłem ci!
Ale chciałem pokazać...
Zostaw jabłka!
Chciałem pokazać naszym widzom. Już wkładam.
Nie musisz.
Dziękuję. Chciałem pokazać naszym widzom, co dostajemy w naszej lodówce.
Do skrzyni włóż. Do skrzyni włóż!
Ojej, oj. Przez przypadek coś złego <laughs> zrobiłem, a ja stąd spadam. A ze zmian to chyba już prawie wszystko, oprócz tego, że urządziłem swój pokój w naszym domu adminów. Zaraz wam go pokażę.
A skrytkę pod schodami pokazałeś?
Nie dzisiaj, nie teraz. O, to mój pokój. No, czy ty nie umiesz się nigdy ogarnąć?
Taki zwalony, że... Bo ty mnie wnerwiasz!
Ale czym, co ja teraz robiłem?
Nie chciałeś odłożyć jabłka.
Dobra, będę odkładał jabłka, jak tylko będę je chciał. Dobra. Tutaj są dwie skrzynie. W tej skrzyni mamy co? No, Czaro! Od samego rana dzisiaj nie może się ogarnąć.
Co? Ty się nie możesz ogarnąć.
To kto ciągle kika mnie i chłopaków z serwera? Dobrze, mamy tutaj 5 staków i pół diamentów i trochę bloków golda.
A ja ich nie kikałem?
A tutaj jest pusta skrzynia, tam też pusta. Niedawno urządziłem pokój.
Te same podwójne drzwi. Tutaj jest nasz basen, którego zrobiliśmy wczoraj. Poczekaj, zaraz do was wracam. Witam, to znowu ja. Coś mnie rozproszyło, możemy już dalej nagrywać. Tu są nasze komputery. To jest mój komputer. Gramy w tę samą gierkę.
Może byś tutaj do mnie przyszedł?
A gdzie ty jesteś? Zaledwie wczoraj go zbudowaliśmy, a jest taki fajny.
W pokoju.
Gdzie jesteś?
Budowaliśmy, czy ja budowałem?
Mniej więcej, ale ja miałem jakby bana na kompa.
U mnie w pokoju.
Miałem bana na kompa przez jakiś cały dzień. Ty mnie nie posłuchałeś i nie zostawiłeś tej budowy, aż ja wrócę?
Ojeju.
Dobra, to gdzie ty jesteś?
Wejdź na górę nad twoim pokojem.
Wchodzę, wchodzę. Tak, pokazujemy teraz dzisiaj pokój Czaro. Tego wielkiego czerwonego rycerza. Puste skrzynie.
Nieprawda. Dzisiaj w tym odcinku będziemy budować coś fajniejszego.
Ja wolę. Ale co? Bo...
Dobra, przerwij już nagrywanie, a my pójdziemy znaleźć odpowiednie miejsce dla naszej niespodzianki.
Okej. Hej.
Tak.
Dzień dobry. Już jesteśmy. Nasz Czaro chce wam powiedzieć, jaka to będzie niespodzianka. Czaro, powiedz, jaka to niespodzianka?
Naszą niespodzianką będzie wielkie drzewo.
Wielkie drzewo, jak z Awatara.
Nie, nie tak wielkie, musieliby zwiększyć limity. Znaczy zmniejszyć właśnie.
No ale drzewo będzie wielgachne, będziesz musiał tylko jeszcze naspałnić dużo liści. O, grzyby.
Za liśćmi to ja się zajmę potem.
No dobrze, ale czy nie lepiej usunąć kilka innych pomniejszych innych drzew? Żeby było widać?
Nie. Nie, to ma być tak właśnie efekt taki. Dobra, więc zastopuj i myślę, że zaraz żegnamy, jak już zrobię mniej więcej trochę pnia.
Okej. Dobrze, już jesteśmy. Tym razem ogarnięci, mam nadzieję. I tak wygląda nasz pień.
Tak, zgadza się.
Tylko że jakoś nie wiem, jak mam się tam dostać na...
Potem ci jeszcze rozgałęzi.
Co?
Wpisz jump tu. Potem zrobisz takie jakby schody z liści.
Nieważne, wskocz. Fuck!
Tylko możesz nie używać tutaj szkła.
Przepraszam, chciałem się dostać, ale spadłem. Dobra, wezmę jump to.
No, najszybciej było.
Wii! Wii! Fuck. Dlaczego ja ciągle spadam? Nie wiem.
Może w następnym odcinku pokażemy, jak budujemy latarnię morską. Znaczy, ja buduję.
Nie tylko. Latarnią morską się zajmiemy obaj tym razem. A po pierwsze, to...
A może ty chcesz się zająć nią?
Nie, ja na multi jestem kiepskim budowniczym.
Przecież to samo jak na singlu.
No nie no, ale jak ja coś zbuduję, a potem się komuś coś innego podoba. Pamiętasz, kiedy zrobiłem naszą pierwszą świątynię, to ty powiedziałeś, co to niby ma być?
No tak, bo w złym miejscu zbudowałeś.
No właśnie, a wtedy nie gadaliśmy jeszcze na Skype'ie, więc nie wiedziałem. Więc uważam, że to ty powinieneś budować, ponieważ ty najlepiej wiesz wszystko.
Dziękuję. Dobra, teraz będzie taki wielki domek.
Na drzewie?
No i 400, 600, możesz najpierw dać mi powiedzieć?
Dobra.
640 wooda zmarnowałem na to.
640?
Tak.
To będzie dzisiaj nasza liczba numer 1. A 640 staków drewna, 640 drewna zużył nas
Nie, tylko 10 staków drewna.
10 staków drewna <coughs> zmarnował na zbudowanie czegoś takiego wielkiego pnia. Czy było warto, Czaro?
Tak, będzie warto.
Teraz będziemy budować tutaj domek. A raczej Czaro będzie budował.
Nie.
Fucking shit, znowu mnie cofa.
Nie.
Ciągle mnie cofa do tego samego miejsca.
Ja tutaj nie zbuduję żadnego domku, tylko zbuduję taki jakby fort.
Aha, fort. Fort z drzewna. Jak tylko walnie piorun, to wszystko spłonie.
Dlatego ja włączam burzę. Kolejne 10 staków drewna biorę.
Kolejne 600 drewna pójdzie się.
640.
No 640 drewna pójdzie się nas do budowlanki.
Ech, to może niech Czaro już zbuduje to, co tutaj, a my zobaczymy się za chwilę. Dobra, to teraz jesteśmy z powrotem, a Czaro, wytłumacz nam, co to jest.
To jest taka wielka kula.
Z drewna. No dobrze. Jak widać, już jakieś 9 lub 8 minut minęło, bo sprawdzałem. No i teraz będziemy tutaj...
Możesz nie mlaskać?
Okej. Teraz Czaro zaraz będzie robił liście, wkładał, a ja nakameruję, jak on to robi. Widzicie teraz profesjonalistę w Minecrafcie.
No trochę zajmie, więc...
To trochę zajmie, więc jakąś część tego wszystkiego nagramy, a resztę dokończę później. Mamy nadzieję,
Dobra. Więc teraz jedziemy.
że uda nam się utrzymać harmonogram i 15 minut zrobić. A właśnie, mam dla was taką prośbę. Ja mam zamiar zdobyć partnerstwo, żeby móc robić dłuższe filmiki.
No to jedziemy.
Bo ci, którzy mają partnerstwo, mogą robić filmiki powyżej godziny. Jeśli chcecie mieć dłuższe odcinki, to polecajcie znajomym moje odcinki. Jakbyście mogli. Łaskawie.
I moje. Byśmy bardzo wam podziękowali.
Czara możecie opcjonalnie. Ponieważ to ja nagrywam tę serię.
Mnie też. Mnie też, bo inaczej tej serii nie będzie. Wyłączę serwer na zawsze.
I na zawsze po prostu zabroni mi i mnie zbanuje. Więc polecajcie mój kanał i kanał Czaro. Link do kanała Czaro będzie pod tym filmikiem.
Aha, i po tym filmikiem jeszcze dam seeda do mapy, czy tam coś w tym stylu. Po prostu dam save'a.
Save'a do naszej...
I będę tak co 5.
Co, 5 odcinków?
Tak.
Właściwie to
I tak co 5 odcinków będę
właśnie się będzie dobrze składać, ponieważ to już będzie nasz 5. odcinek.
No właśnie to chciałem powiedzieć.
No dobrze.
Tylko że ty mi nie dajesz nigdy dokończyć.
Bo lubię! Hehe.
I Czaro może mnie przeprosić za to, że nie byłeś ogarnięty dzisiaj. Ciągle we mnie strzelałeś fireballami. O właśnie, pokaż, jak ty strzelasz fireballami. Zestreamowało mnie coś?
Nie zobaczysz już. Ja kiknąłem cię.
Nie kiknąłeś. Z ends of streama mi zrobiło.
No bo cię kiknąłem.
No dobrze, to nasz kolega...
Pisałem Kick Kubix.
Dobra, Czaro wybrał sobie rasę demona i może redstone'em strzelać fireball'e.
O fuck.
Tak samo jak gasty. No dobrze, to jak Czaro już dokończy te wszystkie liście, pokażemy wam wykończone całe drzewo.
Tylko że jeszcze lepiej.
Nara! Już jesteśmy po przerwie i mamy cały owłosiony, prawie cały owłosione drzewo.
O, liścion.
Oliścione drzewo. Nam się to fajnie podoba, ale niestety save'a jak na razie musi gdzieś on wrzucić na jakąś stronkę, z której można coś pobrać.
Ale będzie.
Ale będzie.
Ale będzie.
Ale będzie. Tylko on musi dowiedzieć się, jak się to robi.
Bo jeszcze nigdy nie wrzucałem save'a.
Ogólnie nigdy nic pewnie nie dałeś do ściągnięcia. Tak wygląda kawałek naszego serwerza, ponieważ reszta jest trochę zbugowana.
No nie.
Chodź tutaj i zobacz, jak fajnie wygląda nasz serwer.
Nie mogę.
No to teraz ja pokażę, jak on wygląda od dołu i będziemy się z wami żegnać.
Muszę budować. Jak to żegnać?
Bo nie wiem, czy nam wystarczy czasu, żeby pokazać go w pełni.
Wystarczy tylko na razie wyłącz nagrywanie i pokażemy dopiero, jak będzie zbudowane.
Okej. Tak, to rozkaz Czaro, nie mój. Siemano!
Ale nie, to nie teraz.